W pogoni za kulturą.
Czesław Jakubiec, Comedy. Panowie, powiedzcie mi, jaka jest droga od pomysłu do realizacji takiego, takiego projektu, programu?
<laughs> Bolesna.
Bolesna, czasem bolesna, a czasem jest łatwa i prosta, ponieważ y, prosta jest taka, że my nastawiamy się często na koncertach tak zwaną improwizację i często na przykład piszemy o Sole Mio w czasie spektaklu.
To, to pomijam, to pomijam.
Prosimy widzów o, o wyrazy. Tych wyrazów na przykład jest dwanaście w takim O Sole Mio. Znana pieśń napoleońska, che bella cosa i tak dalej. Więc żeby tak przypomnieć, na przykład ktoś, kto nie kojarzy O Sole Mio, to i my piszemy w trakcie takie O Sole Mio naszych marzeń albo O Sole Mio jednorazowe wymyślone w czasie, w czasie tego spektaklu.
Mhm.
I to jest bardzo łatwa droga, znaczy dla mnie łatwa, ponieważ ja praktycznie występuję i do końca programu Marek najczęściej pisze go, bo kto jest za, za sceną, kto ma wolne, <laughs> to ten pisze. I wtedy mamy, jesteśmy określeni w ramach czasu i to bardzo fajnie. A nieraz jest to długa droga, ponieważ już też jesteśmy, że tak powiem, w tym żarcie obracamy się już, ja już pracuję w żartem dwanaście lat, więc takie byle co nam też jakby nie przejdzie.
Mhm.
No, nie chcemy opowiadać dowcipów, nie chcemy nic, co ktoś wymyślił i ktoś inny. Chcemy, żeby to było nasze, autorskie gdzieś tam, więc, więc czasem taki, ułożenie takiego utworu trwa lata, żeby, że to jest to, że tam gdzieś pomysł na niektóre utwory to ja już miałem siedem lat temu, a dopiero teraz gdzieś to tam zaczyna się tworzyć w całość.
Odgrzebałeś to.
No nie tyle
To czas...
Czyli rozumiem, że te pomysły y, na, czasami nawet przychodzą w momencie samego występu.
odgrzebałem, co wiesz, to tam...
Znaczy tutaj z tym
Mm.
Rodzą się.
tworzeniem jest ba- bardzo różnie. Są utwory, które nagle chodzi się z tym, myśli się o tym tydzień, dwa, miesiąc i nagle w piętnaście minut się pisze numer, potem się wprowadza parę poprawek i okazuje się, że on działa, a niekiedy się nad czymś siedzi i pół roku i, i robi się sześć wersji i ciągle coś tam nie pasuje. Znaczy mamy fajnie...
A potem jest jeszcze tak zwane zderzenie z widzem, nie? Że nam się zdaje...
No właśnie chciałam powiedzieć, że miarą tego, czy jest okej, są, wiesz, albo salwy śmiechu, albo ich nie ma.
Dokładnie, bo... By... Tak, ale...
Zdarza się tak?
To też, też się zdarza. Potem trzeba zanalizować, dlaczego ich nie było.
Tylko że wiesz, co...
Czy to było kwestia tekstu, wykonania, czy, czy na przykład czasami jest coś takiego, że w tym momencie ma nie być śmiechu, ponieważ przygotowujemy coś, co się pojawi w następnym numerze i chcemy, żeby ludzie troszkę jakby zapomnieli o śmianiu się, żeby później czymś bardziej zaskoczyć.
Zamierzone nasze, wiesz, bo to... Mhm. To jest taki, że tak powiem, jak to jakby powiedzieć, kolaż o tego, co my chcemy wykorzystać. My nie chcemy tylko ludzi, widza zabić śmiechem, muzyką. Nie jest to naszym celem. Chcemy go zachwycić, chcemy go najprościej powiedzieć, zaprosić do naszego świata. Ten nasz świat jest czasem liryczny, bo na przykład w najlepszych czasach Piwnicy pod Baranami występowała Ewa Demarczyk, która nie śpiewała śmiesznych rzeczy, tylko w zasadzie ten jej głos i ta cała jej jesozowość, mroczność, wiesz, i to wszystko pasowało.
Mhm. Mroczny bardzo.
To kiedyś była taka przestrzeń w występach artystycznych, że można było widza przenosić ze świata do świata i my to troszeczkę chcemy robić. Chcemy go za- zabrać do tego naszego świata, który jest raz liryczny, raz jest y, kabaretowo śmieszny, raz jest wzruszający, bo na przykład śpiewam w programie też taką piosenkę Józef Wklęsło ręki, która jest jakby y, inspiracja do tego była poezja śpiewana i ja kiedyś bardzo dużo śpiewałem poezji śpiewanej, to były początki w ogóle mojego tam śpiewania.
Więc zafascynowany tym wszystkim, każdy z nas gdzieś dotknął tych emocji. Znaczy często się z tego śmiejemy, często to bagatelizujemy, na przykład Stare Dobre Małżeństwo, Wolna Grupa Bukowina. Ta cała przestrzeń, która wielu ludzi dotyczy, nie? I ja nagle się bawię, ten tekst, czy tam to, że ja występuję z tą gitarą, gram to tam w tym utworze, to jest tylko właściwie inspiracja do tego, żeby widza zaprosić do, do tego, co mógł poczuć gdzieś tam siedząc przy ognisku albo słuchając Z nim jesteś szczęśliwa, coś tam, czy takie różne, nie?
Czy poza sceną y, też y, w życiu prywatnym y, jesteście tacy, y, takie żartowne z was chłopaki?
Przystojni. Aha, nie. <laughs>
Znaczy ja, ja ogólnie lubię rozśmieszać ludzi, lubię bawić, lubię robić coś, zaskakiwać i, i w zasadzie cały czas się nieraz chyba więcej myślę nad, nad żartem, kiedy z kimś rozmawiam, niż kiedy trzeba ten żart później spisać, co, <laughs> nad czym stara się Czesław zapanować, ale ja ogólnie lubię, lubię oglądać komedię, lubię, znaczy coraz częściej się nimi niestety rozczarowuję, ale no lubię, lubię się śmiać, lubię, lubię ludzi do śmiechu pobudzać, więc no nie jestem na pewno kimś, kto wchodzi i koniecznie musi zaistnieć i, i koniecznie wszystkich rozbawić.
Nie, bo pytam dlatego, że czasami, wiesz, na scenie to jest czasami robota, a, a potem schodzimy i jesteśmy sobą.
Nie, to my częściej chyba usłyszymy, że, na, że, że w życiu prywatnym jesteś tacy więksi jajcarze, na scenie to jest troszkę za poważne, to chyba raczej...
No odwrót. No odwrót. Tak, że taki dostojny. Dla mnie, do mnie są takie, że ty Czesław zaczyna śpiewać te arie i zaczyna się to robić takie dostojne. Ty jesteś przecież taki pogodny. <laughs>
Dobra, panowie, no to na koniec jeszcze raz w swoim kabarciarskim stylu zaproście proszę słuchaczy Radia ZET Chilli na, na wasz spektakl w Chorzowie i w Katowicach.
Wszystkich, którzy mają czas, zaraz po świętach, proszę się wysuszyć we wtorek po lanym poniedziałku i w środę widzimy się, zapraszamy was do naszego świata, Chorzowskie Centrum Kultury, a jakby ktoś na przykład przespał albo był jeszcze za mokry, że ma na przykład jakieś wełniane rzeczy, a one długo schną, to w niedzielę dwunastego.
Albo by mu się, albo by mu się tak podobało, że chce zobaczyć jeszcze raz, to od razu w niedzielę dwunastego, tak.
O, to jeszcze lepiej, tak, dwunastego.
To w niedzielę dwunastego do Centrum Kultury Katowice.
Katowice, tak jest.
I mówcie o nas dużo i dobrze.
Będziemy. Czesław Jakubiec Comedy. Zapraszamy.
W pogoni za kulturą. Katowice i okolice.